Cześć! Dzisiaj do naprawy Equalizer firmy Technics. Zapraszam.
I tried this, tried that, tried everything. Coming right back, right back. Won't you wait for me? I need you to stay.
Usterka, jaka została zgłoszona, to przyciski sporadycznie. Raz działają, raz nie. Prawdopodobnie uszkodzone są switche. Rozkręcam obudowę i sprawdzę, co się dzieje. Tak wygląda Equalizer w środku. Na pierwszy rzut oka widzę, że w tym miejscu laminat jest dosyć mocno wygrzany. Na pewno trzeba będzie sprawdzić kondensatory, czy trzymają swoje parametry. Natomiast wracając do zgłoszonej usterki, z tej strony mamy płytkę z przyciskami na frontowym panelu. W pierwszym etapie naprawy zdemontuję tą płytkę i będę sprawdzał, w jakim stanie są switche. Demontuję płytkę. Płytkę mam zdemontowaną. To są switche, którymi się zaraz zajmę. W jaki sposób taki switch działa? Gdy jest wciśnięty, zwiera. Gdy puścimy przycisk, rozwiera. Sprawdziłem sobie, że do każdego z przycisków jeden, jedna linia jest wspólna ze wszystkimi. Dla ułatwienia jedną z sond multimetra podepnę właśnie do linii, a na pozostałych liniach będę mierzył rezystancję. Jedną z sond multimetra mam podpiętą do masy. Pomiar będę wykonywał na omomierzu. Na jednym wyprowadzeniu switcha powinienem mieć rozwarcie, tak jak w tym momencie. Na drugim powinienem mieć przejście. No i jest przejście w tym momencie. Wracam do pierwszej nóżki. W momencie, gdy wcisnę przycisk, powinna być rezystancja około jednego ohma.
No niestety jest dwanaście. W okolicach dziesięciu dwunastu switch kwalifikuje się do wymiany. Sprawdzę teraz następny. Ten wydaje się być sprawny. Tak. Następnie ten mamy w megaomach. Więc ewidentnie kwalifikuje się do wymiany. Ten przycisk też jest w miarę. Tu mamy masę. Tu mamy czterdzieści kilo. Też kwalifikuje się do wymiany. W takim przypadku wymienię wszystkie switche. Za pomocą rozlutownicy wylutuję switche.
I will hold on tight and I will make it right. Forever I will be right by your side. Oh, I, ooh, I'll never let you down. All my life I will be there for you. Ooh, I'll always be around when you need someone to carry you. If you're looking for someone to hold, I'll be there to pull you close. Oh, I'll never let you down. All my life I will be there for you. Yeah.
Switche mam już włożone. Pora je przylutować.
All my life I will be there for you. Ooh, I'll always be around when you need someone to carry you. If you are in the dark, I'll shine a light for you. Show you the way when you get lost, lost. I will hold on tight and I will make it right. Forever I will be right by your side. Oh, I, ooh, I'll never let you down. All my life I will be there for you. Ooh, I'll always be around when you need someone to carry you. If you
Płytkę mam umytą z jednej, jak i z drugiej strony. Układ pomiarowy taki sam jak na wcześniejszym ujęciu. I sprawdzamy. Z tej strony mam masę i na omomierzu to widać.
Wszystko jest dobrze. I tak każdy przycisk sprawdzę po kolei, czy na pewno jest ok. Panel z przyciskami mam naprawiony. Pora zabrać się za resztę usterek. W tym miejscu możemy dostrzec wypalenie. Prawdopodobnie te diody się dosyć mocno grzeją. Jest tu ciepło, tak samo tu widać obdymienie w tym, w tej okolicy. Te kondensatory na pewno są już uszkodzone ze względu na temperaturę. Także wymienię wszystkie większe elektrolity w torze zasilania, a także sprawdzę po drugiej stronie, w jakim stanie jest płytka. Jak można zauważyć, jest trochę osadu. Jak widać, w tym miejscu jest wygrzany laminat. Tak samo tutaj jest kurz, brud. W tym miejscu też jest jakieś wypalenie. Zaraz to wszystko sprawdzę. Zacznę od sprawdzenia tych tutaj połączeń. Jak widać, są tu jakieś utlenienia, brud. W pierwszym etapie po prostu wyczyszczę to izopropanolem. Ścieżki i połączenia z korozji już mam wyczyszczone. Przechodzę dalej. Następnym krokiem naprawy będzie wymiana kondensatorów w sekcji zasilania. Staram się zrobić takie zdjęcie, żeby było widać, że ten kondensator dosłownie jest napuchnięty.
Diody wydzielały dużo ciepła, laminat też jest troszeczkę zmęczony. W takim wypadku wyprowadzenia diod powiększę troszeczkę pady lutownicze, tak aby lepiej się nóżki trzymały. Sprawdzę teraz, w jakim stanie są kondensatory, które zdemontowałem, które wizualnie były podejrzane. Mam tu takie urządzenie, które mniej więcej pokaże sprawność tych kondensatorów. Każdy kondensator przed pomiarem należy rozładować. Robię to w sposób, że pęsetą zwieram wyprowadzenia kondensatora. Umieszczam w gnieździe, uruchamiam urządzenie i czekamy na pomiar. Jak widać, ten kondensator jest uszkodzony. Ten kondensator też jest uszkodzony. Jego fabryczna pojemność to czterysta siedemdziesiąt mikrofaradów. Miernik pokazuje sto czterdzieści dwa mikrofarady, więc jakby ten parametr już jest mocno zaniżony, co kwalifikuje go do wymiany. A także parametr E S R, który wynosi jeden przecinek siedem ohma. Kondensator też jest do wymiany.
Te dwa kondensatory to właśnie są te, które były w miejscu tym mocno wygrzanym przy diodach. Płyta jest umyta, można wkładać do obudowy. Na tyle, ile dałem radę, to myłem obudowę. Pora złożyć wszystko w całość. Equalizer mam już złożony, pora przetestować. Wszystkie przyciski działają. Wszystkie przyciski działają prawidłowo.
Been hiding, I've been calling out your name from the darkness, thinking it's too late. If you find it, I've been too much on your plate. I'll keep hiding.
Equalizer naprawiony. Na dzisiaj to tyle. Dzięki za wytrwanie do końca i widzimy się w następnym filmie.